Jeżeli pasjonuje Cię mechanika pojazdowa, posiadasz kwalifikacje oraz masz ambicje, aby rozwijać swoje umiejętności, jest takie miejsce, w którym Twoja kariera zawodowa nabierze tempa. Serwis Lorenc Logistic to przedsiębiorstwo, które stawia na rozwój pracownika od najmłodszych lat. Jesteśmy firmą, która angażuje się już na etapie szkolnym, przygotowując swoich przyszłych pracowników do pracy.
W firmie Lorenc Logistic pracuję sześć lat. Zaczynając w wieku dwudziestu dwóch lat miałem doświadczenie tylko na pojazdach osobowych. Dzięki stopniowemu wdrażaniu w praktyczne zagadnienia związane z mechaniką w pojazdach ciężarowych, w połączeniu z wieloma szkoleniami u takich producentów jak Volvo, Łapko czy szkoła Intercars, które zapewniła mi firma, stałem się samodzielnym mechanikiem. W firmie pracujemy w systemie zmianowym. Może nie dla wszystkich kolegów jest to system idealny, jednak dla mnie dużym plusem jest to, że mogę wiele spraw prywatnych załatwić w ciągu tygodnia. W sytuacjach awaryjnych zawsze mogę zamienić się z kolegą z drugiej zmiany. Każdy dzień w pracy zaczynamy od omówienia zakresu naprawy z doradcą serwisu. Zaczynając pracę przy pojeździe, każdy z nas ma własny wózek z narzędziami, dzięki czemu mam wszystko pod ręką. Dzięki narzędziom z najwyższej półki praca idzie zdecydowanie sprawniej. Do dyspozycji mamy trzy diagnostyki komputerowe, dzięki którym jesteśmy w stanie szybko zdiagnozować usterkę w pojeździe lub sprawdzić jego parametry. Dzięki temu, że na każdej zmianie jest nas od czterech do pięciu mechaników, przy cięższych pracach związanych z większymi podzespołami pojazdów zawsze możemy liczyć na wsparcie kolegi. Z mojego punktu widzenia dużym udogodnieniem jest własny magazyn części zamiennych. W momencie, gdy potrzebuję nowych części, zgłaszam do magazyniera, który dba o nasz stan magazynowy, a w razie braku części na półce dba o jej szybkie dostarczenie od naszych bezpośrednich dostawców. Ja zawsze skupiam się na fachowym wykonaniu naprawy. Nie zaprzątam sobie głowy organizacją części zamiennych. Podczas przerwy w połowie zmiany wszyscy razem siadamy przy stole, konsumując gorący posiłek, który zapewnia nam firma. Nowe samochody mają coraz bardziej zaawansowaną technikę. Nie wszystko jestem w stanie mieć w głowie, ale dzięki udostępnionej autodacie mam dostęp do wszystkich parametrów danego pojazdu. W momencie, kiedy zakres usterki na zleceniu różni się od stanu rzeczywistego na pojeździe, ja to tylko zgłaszam do doradcy, a doradca konsultuje to z klientem. Kończąc swoją zmianę, z uwagi na to, że zakres naprawy był dosyć szeroki, a pojazd nie jest skończony, jutro to ja będę kontynuował naprawę tego pojazdu.